Załóżmy, mamy taki układ i mamy obliczyć V0, wartość chwilowa, ale wektorowo musimy obliczyć to używając liczb zespolonych. To jest wartość chwilowa, to znaczy omega jest 4 radian na sekundę, phi jest minus 15, kąt początkowy VM jest 20 pierwiastek 2, a wartość skuteczna VS jest 20. To znaczy, jeżeli mamy zamienić tego do wektora na T0, ten wektor możemy narysować. To jest moduł tego wektora, to jest 20. Pamiętajcie, używamy liczb, używamy wartości skutecznej 20, a nie szczytowej. I kąt początkowy minus 15 stopni. Jeżeli mamy rysować tego wektora, dobrze, to są wektory, pamiętajcie, lub liczby zespolonych. T0, ten to jest T0, mamy VS, wygląda tak i to jest minus 15 stopni. Dobrze. I teraz mamy obliczyć V0, dobrze. <clears throat> Dobrze, będziemy używać liczb zespolonych, mamy zasilanie i mamy obliczyć prąd najpierw może. Obliczymy prąd. Prąd to jest napięcie VS przez Z zastępcze tego układu. To są wszystkie, co ja piszę, to są wektory. Dobrze, nie będę pisał tak, to znaczy to są liczby zespolonych. Dzisiaj to jest ósemka. I dobrze, to znaczy VS mamy, Z nie mamy, Z to jest R1 plus, jeżeli nazywamy to Z1 razy Z2, albo to jest Z1, dobrze, Z1, to jest Z2, to jest Z3, podzielić przez sumę. Pamiętajcie, że Z1 to jest R1, Z2 to jest, dobrze, nazywamy, to jest Z2, to jest minus J X C1, tak? A XC1 to jest 1 przez C1 razy omega. To jest 1 przez C1 to jest 10 mili razy 10 mili razy 4 omega. To jest 1000 podzielić przez 40 i to jest 25 ohmów. To znaczy to jest minus 25. Z3 to jest J razy L1 omega. J L1 to jest albo X L1 to jest L1 razy omega i to jest 5 razy 4 to jest 20 ohmów. To znaczy możemy pisać, to jest 60, tak? To jest 60 plus Z2. Z2 jest minus J25 razy Z3 to jest J20, J20 podzielić przez sumę tych dwóch to jest minus J5. Dobrze. Wracamy do tego teraz. I to jest J razy J to jest minus 1 razy minus 1 plus 1, to znaczy plus 25 razy 20 podzielić przez minus J5. Minus J5, tak. I to jest minus 90, plus 90 na górze, to znaczy 60 to przez 25 przez 5 to jest 5. 5 razy 20 to jest 100. A 1 przez minus J to jest argument 90, to znaczy to jest J. Albo pomnożymy przez minus J na górze przez minus J albo J, J, tu będzie J do kwadratu minus 1 razy minus 1 to jest 1 i mamy ten J tu. Dobrze, Z mamy, możemy obliczyć I. I to jest dokładnie formy wykładnicze lub trygonometryczne 16, 6, tak, i 59, 0,3 stopni to jest pierwiastek 60 do kwadratu plus 100 do kwadratu, to jest to i to jest arctangens 100 przez 60, który da nam to. To znaczy to jest to i to jest to. Dobrze? I teraz obliczymy I. I to jest VS przez Z. To są liczby zespolone wszędzie. I to jest 20 minus 15 przez 116,6 59 03. Pamiętajcie, to jest to podzielić przez to, to jest 0, 1, 71. To minus to, jak podzielimy argumenty, to z minusem na górze i minus 15 jeszcze, to znaczy I jest 0, 1, 7, 1 minus 74,03. Piszemy wyniki. I to jest 0, 1, 7, 1 i minus 74,03 w amperach. Dobrze. I teraz mamy obliczyć V0. Zostawimy to. Nam potrzebne ten Z2 razy Z3, impedancję zastępcze tego układu przez Z2 plus Z3. Mówiliśmy, to jest J100. I to nam potrzebne do obliczenia V0. V0 dokładnie to jest Z23 razy I. Z23 to jest minus czy plus J 100. Plus J100, przepraszam. Plus J100, tak? Tak. Plus J100, tak. I teraz razy I. I to jest J razy I, który obliczyliśmy tu. J100 razy I, który obliczyliśmy tu 0, 1, 7, 1 minus 74, 0, 3. To razy to to jest 17,1 i minus 70 plus 70, bo plus J to jest 90 plus 90. Mamy 19,1 i kąt jest, argument jest 15,97 stopni w voltach.
I to są wolty. Dobrze, wartość chwilowa możemy pisać V0, to jest 17,1 pierwiastek 2 sinus omega t plus 15,97 stopni. Dobrze, V0 tyle i tyle. Możemy rysować wykres wektorowy tego wszystkiego. Dobrze, mam wszystko, co potrzebne. To jest 20. Rysujemy 20 i minus 15. 20. Załóżmy, że to jest kąt 0. 20 minus 15. Minus 15 jest tu. O. I VS to jest 20, tak? 20. O, to jest VS. I prąd I to jest 0,17. Dobrze, 17,1 i minus 74. Minus 74 będzie około tyle. Minus 74, bierzemy jakiś kolor. I chwilowy nie pisałem, będę pisał 17, załóżmy tyle. To jest I. I co jeszcze możemy? A, V0. V0 17,1 i 15. 15 stopni albo 16, dobrze. Załóżmy, to jest 16, około 16 i bierzemy inny kolor i ma wartość 17,1. O. I to jest V0. Teraz wartość chwilowa, jak mówiłem, V0 to jest 17,1 pierwiastek 2 sinus omega t 4t plus 15,97 stopni w woltach. VS, wartość chwilowa to jest 20 pierwiastek 2 sinus omega t minus 15 stopni w woltach i chwilowy to jest 0,171 razy pierwiastek 2 sinus omega t, który jest 4 4T minus 74,03 stopnia w amperach. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo.